<laughs> Ej, skolapsujmy to, dawaj. A nie, dobra, nie. O, w dupę.
Rzucili nas. Chodź, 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 chodź. No to jesteśmy martwi.
O, fuck.
Stój w tym boksie, stój w tym boksie, udawaj, że cię nie ma.
A oni wiedzą, że w tej grze trzeba rotować?
Nie.
To jakbyśmy tak od...
Chodź od dołu, chodź od dołu.
No, co ty kminisz?
Fan samochód. Trzy, dwa. Wsiądź, proszę cię.
Do metalu, Worf. Lecisz, malina! O, w dupę, ja będę budować jak coś. Chill bomba. Chill bomba, lecisz. O, w dupę.
Wysiadka, wysiadka na tym, na tej cegle.
Lecisz. O kurka wodna. <laughs> Ej, ja tu jestem, a tu ziomom. Pomóż, podmienia mnie.
Ja chilluję. Chodź za mną.
No, ja jestem w zonie, ja się stąd nie ruszam.
Szkoda, że nie mam cegły albo metalu matka, bo w każdy wie, że tu stoję.
Ja mam siedemdziesiąt kamienia, także też nie jest fajnie. Nie no, jakieś frajerzy mnie podmieniają, rozumiesz? Ale co ty robisz? O, w dupę! Ja nie żyję.
Co jest? Oni udają! Oni udają!
Kuba!
Oni udają!
Nie, nie żyję. Nie dało rady, nie dało rady.
Chłop mi pokoju wszedł! Przepraszam, Matek, ale <laughs> jakbyś zobaczył, co tu się działo.
Nie, nie, ja już, ja już byłem martwy.
A mi chłop, ja jestem w drewnianym daszku i chłopy po mnie przebiegł, czaisz?
Hmm. No trochę, trochę byliśmy scuffed, ale lekko.
Skin jest nasz. Lekko. Chyba kibelek tactics better, nie?
Chyba tak.
To drzewo nie dało.
Ale dobra, zobacz, tu co chwilę masz placement.
Ta, czekam, czekam. No skina robimy.
Zobacz, punkcik wleciał. Mamy już z tej gry, ile mieliśmy? sześćdziesiąt siedem. Gościu, jedenaście punktów, czaisz? Lecisz, malina. Zobacz, emeczka dla szefa. Ale placementy zaraz się sypią. Gościu, robisz to. Chillera totalna. Box, boxa kręcisz tu. Ja bym się zabudował na wszelki wypadek, wiesz? Przepłyń się to teraz. No. Uważaj, bo tu są goście centralnie. O kurde. Top piętnaście. Dobrze. Top czternaście. Ej, dużo solo mega jest. Oni będą się wywalać teraz. Robisz to. O kurka wodna. Nice. Ale chillujesz sobie, chillujesz. O. Bez stresu. Zero matsika niestety, ale dobra.
Wiem.
Jeszcze parę placemencików zgarniesz na chillku. A rotuj ostatni chyba, co nie? Żeby jak najwięcej placementów wpadło.
Ta, ta.
No już masz trzy budowle, jak szef. To na plecki uważaj. Jak on cię nie trafił? trzydzieści mac masz. <laughs> Chłop, co robi? Jedna budowla. To po osiemnaście. Mega dużo solo. Chyba, z, no nie wiem. Może jest kilka duo tylko. A reszta solo. Chillujesz se. Top jedenaście. Top dziesięć. Zone się cofa, chillujesz to. Nie ma tam maca. Chyba, nie, kamień.
Wiem, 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 nie ma, nie ma, nie ma, ale do zona idę.
No. Zobacz, jak oni się leją. Oni, ty się tak chillujesz, stary. siedem teamów, a jedenaście osób żyje. Nawet nie kolapsuj, bo oni tu nikogo nie ten.
Wiem, wiem, wiem.
O kurde, tam flopery.
Nie, wezmę go.
Top pięć, top pięć już masz. Nice. Bron dostał... Góra. O!
Nie widziałem go, kurde.
Ja pierdzielę. Ja też nie widziałem, ale zajebiście, zajebiście.
Top pięć, dobra, Primatek!
<laughs> Zajebiście.
<laughs> Robimy skina za nich.
Jak ty obiegówę zrobiłeś dookoła tego, tego domku ceglanego.